Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Tytuł: Regeneracja układu nerwowego. Usiądź wygodnie lub połóż się w cichym miejscu. Zamknij oczy i skup się na oddechu. Powtarzaj mantry powoli, w spokojnym rytmie, najlepiej w synchronizacji z oddechem. Skup się na intencji regeneracji i odnowy. Moje nerwy regenerują się z każdym oddechem. Jestem spokojem i harmonią. Mój umysł i ciało są w pełnej równowadze. Moje neurony odbudowują się i wzmacniają. Każda komórka mojego ciała jest zdrowa i pełna energii. Uwalniam stres i napięcie z każdej części mojego ciała. W moim wnętrzu panuje cisza i błogi spokój. Mój układ nerwowy odpoczywa i regeneruje się. Moja energia płynie swobodnie i harmonijnie. Odnajduję w sobie siłę i równowagę. Moje ciało uzdrawia się naturalnie i skutecznie. Jestem wolna od lęków i napięć. Każdy oddech przynosi mi ukojenie i spokój. Moje myśli są jasne, spokojne i pozytywne. Uwalniam wszystko, co nie służy mojemu zdrowiu. Moja świadomość jest czysta i promienna. Moje ciało i umysł są w stanie głębokiego relaksu. Odczuwam pełną harmonię ze sobą i światem.
Moje nerwy regenerują się szybciej niż sądzę. Moja podświadomość wspiera proces uzdrawiania. Jestem otoczona ochronną energią zdrowia i siły. Moje serce bije w spokojnym, harmonijnym rytmie. Mój układ nerwowy jest zdrowy i silny. Mój organizm samodzielnie wraca do naturalnej równowagi. Moje ciało w pełni odpoczywa i odnawia się. Moja dusza, umysł i ciało działają w idealnej harmonii. Każdy dźwięk i oddech przynosi mi jeszcze większy spokój. Ufam mojemu ciału i jego zdolności do regeneracji. Moje życie jest pełne harmonii i spokoju. Jestem światłem, miłością i spokojem. Teraz jeszcze posiedź chwilę w ciszy. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Otwórz oczy i wróć do rzeczywistości.
Praktykuj tę medytację codziennie przez 10-20 minut. Taka praktyka przyniesie najlepsze efekty. Przed snem wspiera regenerację nocną i poprawia jakość snu. Po stresującym dniu pomaga szybko odzyskać wewnętrzny spokój. W połączeniu z oddechem wdychaj spokój, wydychaj napięcie. Bardzo dziękuję za uczestniczenie ze mną razem w tej medytacji. Jeśli się podoba, to proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia TV. Proszę nie zapomnieć o datkach na rozwój naszej telewizji. Link podany jest pod tym filmem. Dziękuję za liczne komentarze. Cieszę się, że się te medytacje podobają. I zapraszam jutro na kolejną o godzinie 20. Dzisiaj życzę Państwu udanego wieczoru, mówiła Ewelina Ebenberger.